Witajcie, przyjaciele języka niemieckiego i witam przede wszystkim tych, którzy tu w Niemczech mieszkali. Ja mówię tu, bo ja też teraz siedzę w Niemczech, bo cały czas jest tutaj aktualny temat, że Polacy, czy to z Niemiec, czy ogólnie z Dzikiego Zachodu, jak ja to zawsze lubię mówić, wracają do Polski. Ostatnio na livestreamie właśnie na ten temat rozmawiałem i sobie tak myślę, może zrobię na ten temat filmik i się zapytam was i wy mi w komentarzach możecie odpowiedzieć. Komentarz nic nie kosztuje, oglądanie zresztą też nie, ale dajcie mi znać, bo to jest teraz tak. Nawet koleżanka z pracy ostatnio mówi do mnie, że wiesz co, może będę wracała. Okej. Ludzie tutaj siedzą ileś lat, mieszkają, już wszystko dobrze, albo i nie. And that's the point, that's the question, to jest pytanie. Że wracają <clears throat> do Polski. Po pierwsze, czy jest tak, że w Polsce, jeżeli, to ja tylko słyszałem, to jest tylko takie coś, co ja słyszałem, że jeżeli wrócę do Polski, mieszkając na przykład w Niemczech dłużej niż 5 lat, że wtedy w Polsce, Polska robi coś dla tych, co wracają, że jak mieszkałeś na zachodzie, na dzikim zachodzie ponad 5 lat, to w pierwszym roku, czy tam w jakimś okresie czasu będziesz mniej albo wcale nie płaciła podatków. Czyli brutto równa się netto. Czy to się zgadza? To jest tylko takie pytanie. A ogólnie, jak tam jest teraz w Polsce? Mówię o pracy oczywiście, czyli znaczy nie jaka jest praca, tylko jakie są zarobki, o to mi bardziej chodzi. Czy są <clears throat> albo porównywalne, czy może niekoniecznie porównywalne, ale na tyle dobre, że możesz jako Polak mieszkać w Polsce, bo po polsku umiesz bardzo dobrze i nie masz bariery, nie masz problemów językowych i jesteś przede wszystkim przy rodzinie, bo o to też chodzi, jakby nie było. Bo te czasy, gdzie tutaj przyjechałeś, popracowałeś pół roku, wracasz i możesz 3 lata żyć, dawno, dawno się skończyły. Co najmniej jeżeli chodzi o Polskę. Są dobre rzeczy w Polsce, są dobre rzeczy w Niemczech. Jak tutaj w Niemczech zarobisz jako mężczyzna 2000, kobieta 2000, razem macie 4000, to jest okej. Można fajnie żyć. To nie jest tak, że pływacie wtedy, kąpiecie się w dolarach, prawie bym powiedział, w euro i nie macie co z pieniędzmi zrobić, ale można dobrze żyć. Wiem, że inni mówią, że 4000 to w ogóle nie idzie żyć, ale jak inaczej, jakie są czynsze w Polsce? Jak już może miałem ten temat, ale teraz jest znowu aktualne, bo jednak wracają Polacy. I nawet w niemieckiej telewizji o tym mówili. I Niemcy, którzy są pierwszy raz w Polsce, gdzieś w jakimś dużym mieście, widzą, co się dzieje, jak się dzieje, że po pierwsze nie ma dużo uchodźców, że jest czysto, że Polska po części jest technicznie dużo dalej, że w sklepie, że są sklepy, gdzie nie ma obsługentów, <laughs> you know what I mean? Obsługi, że wszystko idzie tak jak w Amazonie, gdzieś w Ameryce automatycznie, skanery, nie wiadomo co, smartfony i ja. I są w szoku i pokazują, czy są gdzieś w Warszawie i te perony, jak to się mówi, no te stacje kolejowe, o, powiedzmy tak, że to wszystko robi wrażenie. Dzisiaj właśnie akurat w pracy kolega mi mówił, że on był 5 lat temu w Polsce i on przeżył szok kulturalny. O, że w takim sensie, że on myślał, że spotka kraj, który jest 80 lat do tyłu, a on był w całkiem szoku, bo tam było i czysto, i te zjazdy na autostradzie, gdzie jest stacja, <clears throat> gdzie można zjeść, wypić i że, no to w szoku był, że wow, że mu się to podobało, jako Niemiec. Ubikacje na przykład, fakt na takich miejscach publicznych też są często czyste. Potem, że w miastach jest czysto. Ja pamiętam, jak rodzice byli w Pucku i tam z psem, to tam, że tam też uważają na to, że jak idziesz z pieskiem i piesek gdzieś narobi, że jak nie posprzątasz, to euro. Znaczy, może nie euro, ale trzeba płacić i to nie mało. I te kary, takie kary powodują, że jest czysto, bo jak nie będziesz uważał, a ktoś inny ciebie uważy, zapraszamy. I ogólnie, no bo co, to wtedy pakuję moje rzeczy, moją kamerę, moje światełka i jadę do Polski, wiecie o co chodzi? Nie, może tak szybko nie. Ale czemu nie? Opcja jest. Opcja by była i Niemcy żyją z tego, że mają te auta, tak? Mają Porsche, mają Mercedesy, Maybach, BMW, Audi, Volkswagen. Volkswagen. Co Volkswagen kupił? Volkswagen kupił wszystko. Volkswagen ma Seat, Volkswagen ma, no nie wiem, no Rolls-Royce też należy do BMW, Mini i Volkswagen, no już zapomniałem, a Skoda, Seat, Cupra i no i nie wiem jakie tam jeszcze, wiecie zresztą sami. Opel. Opel, was weiß ich, obojętnie. W każdym razie zawsze z tego czerpali, a teraz po pierwsze Chińczycy są na rynku, Tesla oczywiście też i te całe ta Elektromobilität, czyli cała ta elektryczność, <laughs> czyli te elektryki, Nie było to tak pozytywne dla Niemców to wszystko. I to wszystko tak pomału, może nie pada, ale i cofa się, cofa się. Tak jak w hali u nas, jak BMW rozpisuje, przetarg robi, to wtedy jak ten najtańszy zawsze wchodzi. I to się odbija na ludziach, na pracy, na wszystkim. I teraz BMW duży werk zrobił w Węgrach na przykład, tak? W Polsce jest BMW, Volkswagen jest w Polsce, no i idą ogólnie na Ausland, czyli na obcy kraj. Jo, i to czuć, czuć, czuć i widać. I ja, jak to się będzie pomału tak dalej cofało, to coraz więcej będzie Polaków uciekało. Jak ktoś żyje większość swojego życia, tak jak ja tutaj, to może nie tak szybko, ale nie jest do wykluczenia, powiedzmy tak. Jo. Dlatego mój filmik na ten temat i możecie mi odpowiedzieć w komentarzach, jak to jest, jakie są szanse, co jeszcze Was tutaj trzyma w Niemczech, co nie lubicie w Polsce, co Wam się tutaj podoba. Jo. Ostatnio na moim live streamie, ja robiłem live streama na TikToku, to było, na TikToku to robiłem i że ktoś też tam tutaj zarabia 4800 netto, ale robi 270 godzin. To trzeba lubić. 270 godzin. Ja nie będę się wypowiadał, bo tutaj każdy musi dla siebie wiedzieć, ale ja, okej. Temat już przełożyłem na wszystko możliwe, może coś jeszcze zapomniałem, ale jestem ciekawy na Wasze komentarze. To by było wszystko na ten temat, dajcie mi znać. A jak macie propozycje dla mnie do pracy w Polsce, chętnie mi napiszcie, maila macie. Jak macie jakąś propozycję, to dajcie znać. Poznamy się, przyjedziemy, popracujemy <laughs> i pożyjemy i wypijemy piwko lub dwa. Dobra, trzymajcie się. Do następnego razu. Wasz Wojtek.